Witam serdecznie przyszłych studentów Akademii Wychowania Fizycznego w Krakowie i zapraszam do kontynuowania nauki na Wydziale Rehabilitacji Ruchowej, którego jestem dziekanem. Mamy do zaoferowania trzy interesujące kierunki studiów. Są to fizjoterapia, studia pięcioletnie magisterskie oraz kosmetologia i terapia zajęciowa na studiach pierwszego i drugiego stopnia. Zapewniamy znakomitą bazę dydaktyczną i wysoki poziom edukacji umożliwiający znalezienie dobrej pracy po zakończeniu studiów. Obecnie przygotowany jest również nowy interesujący kierunek zoofizjoterapia. Kierunek ten będzie realizowany wspólnie z Uniwersytetem Rolniczym w Krakowie. Serdecznie zapraszam. Do zobaczenia.